Witam na naszym kanale. Dzisiaj będę chciał pokazać, jak wyczyścić gniazdo ładowania w telefonie Samsung Galaxy A22 5G. Zaczynamy od tego, że musimy telefonik oczywiście wyłączyć. Musimy telefon wyłączony całkowicie, żeby zacząć operację. Potrzebujemy do tego alkohol izopropanolowy 100% albo po prostu jakiś inny alkohol ponad 90%, jak spirytus. Jeśli mamy już to przygotowane, potrzebujemy jeszcze szczoteczkę. Najlepsza będzie szczoteczka coś w tym stylu. A oprócz tego z długim włosiem, żeby były proste, a długie włosy twarde w miarę, żeby dostać się do gniazda po prostu i to gniazdo porządnie wyczyścić. Więc zaczynamy od tego, że skrapiamy szczoteczkę, którą będziemy użytkować alkoholem. Później zamaczamy delikatnie gniazdo tą szczoteczką, żeby nam ten alkohol przesiąknął tam do gniazda, do środka. Nie jeśli jest metalowa, tak jak u mnie, początek jest metalowy, nie wsadzamy jej do gniazda, ponieważ nam może spowodować uszkodzenie telefonu gniazda. Więc po prostu tylko od zewnętrznej strony sobie zamoczamy. Jeśli macie jakąś plastikową, tak jak ja tu mam inną, to można po prostu ją zamoczyć. I wtedy całą tą szczoteczkę wsadzić do gniazda, żeby ten alkohol nam przeszedł tam. I teraz można po prostu czyścić tą szczoteczką sobie to gniazdo w jedną stronę, zawsze najpierw w prawo, później w lewo, aż doczyścimy porządnie to gniazdo. W prawo, w lewo. A jak nie macie coś takich szczoteczek, to potrzebujecie, bo tak jak mówiłem, szczoteczkę do zębów, tylko żeby było albo miękkie włosie, albo średnio twarde. I tak samo zanurzamy ją mocno do środka i przeciągamy w bok. Do końca i w bok. I później w drugą stronę, do końca i w bok, żeby z obu stron gniazda wszystko nam powychodziło. Musimy tą czynność oczywiście powtórzyć paręnaście razy, żeby się to udało tak jak trzeba.
I mamy gotowe. Gniazdo jest czyste. Teraz telefonik musi nam poleżeć około 10-15 minut, żeby nam ten reszta alkoholu odparowała z telefonu, zanim go zaczniemy używać, ponieważ mogłoby nam się zrobić jakieś zwarcie czy coś. Chociaż alkohol nie przewodzi prądu, ale ja dla bezpieczeństwa i dlatego właśnie, że jakaś woda tam nie dostała się ani nic, zalecam jednak te 10 minut odczekać, żeby to całkowicie ten alkohol odparował i można wtedy normalnie podłączyć telefon do gniazda ładowania, czy po prostu sobie go użytkować poprawnie. Dziękuję bardzo za uwagę, prosimy o łapki w górę, polubienia, subskrypcję i do zobaczenia przy następnym filmie.